Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mercedes G sześćdziesiąt trzy A M G oraz w dniu dzisiejszym wywiad z właścicielem tego auta, Filip Kowarski, biznesmen przedsiębiorstwa, bardzo ciekawa osoba. Zapraszam Państwa serdecznie. Cześć Filip, witam Cię w moim studio. Za chwilę otwarcie, odbiór Twojego wyjątkowego auta. Jesteś gotowy?
Cześć Arek, nie mogę się doczekać.
Otwieramy. Zapraszam Cię, Filip. To jest Twoje auto.
No jest, jest bydle.
Jest bydle.
Coś pięknego.
Zabezpieczone bezbarwną folią ochronną w całości. P P F kavaca uwydatniła ten kolor. No przepiękny. Gratuluję w ogóle konfiguracji. Nie wiem, czy w Polsce jest taka, e, skonfigurowana G sześćdziesiąt trzy. Ja się ogromnie cieszę, jak trafiają do mnie takie auta, tak skonfigurowane, tak wyjątkowo dopieszczone. Mm, więc moim zdaniem teraz po folii, po zabezpieczeniu jeszcze lepiej to wszystko wygląda. I teraz chciałbym Ci pokrótce opowiedzieć, co dokładnie wykonaliśmy.
Mhm.
Tak jak wspomniałem, wszystkie elementy lakierowane zostały zabezpieczone bezbarwną folią ochronną. Tak jak możesz zobaczyć, na przykład w tym miejscu nie widać w ogóle krawędzi folii, ponieważ zdemontowaliśmy ten element, żeby nie było brzydkiego rozcięcia, żeby ten brud, który będzie się dostawał, nie był po prostu widoczny, więc jest to pakiet Platinum indywidualny.
Mhm.
Podemontowaliśmy mnóstwo elementów, tak żebyś w skrócie nie widział folii. Reflektory, wszystkie dokładki, masz po prostu sto procent zabezpieczonych wszystkich elementów bezbarwną folią ochronną.
Główna obawa, że kolor się zmieni po nałożeniu folii. To była taka, wiesz, największa wątpliwość, czy możemy to okleić, no bo jednak ten kolor był tak dobierany auto żony.
Mhm. Tak, tak, rozumiem.
Musi być konkretnie taki i na żywo no, robi chyba nawet jeszcze większe wrażenie niż jak odbieraliśmy go z salonu, bo dodał takiego lśnienia ten lakier, znaczy ta, ta folia jest wow.
Aha. Dokładnie. Dokładnie. Więc to, to jest taka główna obawa klientów, y, szczególnie tych klientów, którzy konfigurują, dopłacają za wyjątkowe kolory, żeby w jakiś sposób nie zmienić tego koloru.
Mhm.
Folia uwydatnia kolor. Jeszcze daje właśnie tą szklistość, czyli to, co zauważyłeś. E, moim zdaniem naprawdę rewelacja.
Zresztą w ogóle spędziliśmy masę czasu szukając Instagram, YouTube, jak to będzie wyglądało po oklejeniu i znaleźliśmy, jak ktoś to robił na mat.
Mhm.
Zupełnie nie to. Czyli, ale ten...
No dokładnie, dokładnie. Pierwsze co jak zobaczyłem to auto, bo często jest tak, że klient, y, wjeżdża autem i chce bezbarwną, ale robimy próbkę i klient się decyduje, dobra, zróbmy mat.
Aha. Aha. Okej.
W tym przypadku nawet ci nie proponowałem matu, ponieważ no nie przy tym kolorze.
Jak wy dach oklejaliście na drabinie?
<laughs> Alpinistycznie.
Okej.
Cztery osoby, rusztowanie, naprawdę jest to ogólnie G sześćdziesiąt trzy A M G jest to jedno z najtrudniejszych aut, które jest do detailingu, które jest do zabezpieczenia, e, bezbarwną folią ochronną, także tu wyzwanie jest zawsze bardzo, e, bardzo wysokie, mm, ale cieszę się, że się wszystko udało.
Podziwiam.
Filip, zaproszę Cię na tył auta, zobaczymy jeszcze kilka fajnych elementów.
Jasne.
Kolejne elementy, które zabezpieczyliśmy, czyli tak, masz całe auto w bezbarwnej folii ochronnej, natomiast ważnymi elementami są również wszelkie chromy, felgi matowe, szyby. To wszystko zostało pokryte powłoką Ceramic Pro. Wszystkie powłoki Ceramic Pro mają dedykowane do danego elementu, także tutaj też masa małych buteleczek, którymi zabezpieczyliśmy Twoje całe auto. Kompleksowy pakiet. Te wszystkie chromy, widzisz, jak to się wszystko świeci? Uwydatniliśmy to jeszcze bardziej, także stąd taki wygląd.
Nie no, uczciwie ci powiem, że poświęcić około dwa i pół procent wartości samochodu na taki efekt, kropla w morzu.
Dokładnie. I teraz najważniejsze, to nie jest efekt krótkotrwały.
Mhm.
Tylko mówimy tutaj o formie zabezpieczenia na dziesięć lat. Czyli nawet jeżeli zdecydujesz się sprzedać to auto za dwa trzy lata, to tak naprawdę e, odzyskasz te pieniądze na pewno, ponieważ sprzedajesz praktycznie nowe fabryczne auto. Nowy nabywca może zerwać tą folię, ponieważ będzie chciał od nowa sobie po prostu ją okleić. Nie musi.
No właśnie jest to jeden z elementów, który mnie przekonał, bo w pozostałych samochodach to niestety one wyglądają jak wyglądają teraz i sprzedać to w tym stanie, gdzie już, no wiesz, po stu trzydziestu tysiącach kilometrów, odpryski, kamienie, dramat.
Mhm. Dokładnie. To już, to już jest za późno, żeby zabezpieczać. To już po prostu jest no niestety wizyta e, lakiernika.
Zdecydowanie.
Także tutaj idealny moment. Przyprowadziłeś nam auto na lawecie. E, auto nie przejechało żadnego kilometra i to jest bardzo, bardzo ważne.
Druga rzecz, o którą się bałem, konfig w środku.
Mhm. Mhm.
Co zrobić? Czy beżowa skóra, beżowe pasy i beżowa podsufitka, ale takie już mam dwa samochody. I tutaj dość fajny konfig wyszedł, biała skóra i wszystko inne czarne.
Mhm. Tak.
Coś, czego wcześniej nie miałem.
Dokładnie.
I co z tym środkiem?
Oj tak, powiem szczerze, bardzo trudne wnętrze do utrzymania. E, może otwórzmy, pokażmy widzom, jak to, jak to wszystko wygląda. Mamy tu jasne skóry, nawet nie powiedziałbym jasne, są białe praktycznie skóry, więc ekstremalnie podatne na przebarwienia od jeansów. Zabezpieczyliśmy je dwoma warstwami powłoki Ceramic Pro Leather, czyli powłoka ceramiczna dedykowana do naturalnej skóry. Wszystkie elementy w środku, czy to jasna skóra, czy ciemna, masz zabezpieczoną właśnie powłoką ceramiczną. Co nam to daje? No, daje nam to ułatwienie po prostu utrzymania w czystości. Jeżeli nawet fotel będzie brudny, będziesz miał możliwość wyczyszczenia go bez przebarwienia tej skóry. Więc to nie jest tak, że w tym momencie masz powłokę i nie dbamy. Po dwóch latach do mnie przyjedziesz, Jarek, coś, coś tu trzeba zrobić, tak?
Mhm.
To ma po prostu Ci ułatwić pielęgnację. Widzisz przebarwienie, przecierasz ściereczką i tyle. Bez tego, bez zabezpieczenia, myślę, że po dwóch tygodniach, jakbyś do mnie wrócił, to ja bym nie był w stanie już wyczyścić skór po jeansach bez zabezpieczenia. Także nie obawiaj się w tym momencie użytkowania. Po to to zrobiliśmy, żebyś po prostu jeździł, jeździł, jeszcze raz jeździł.
A my już w domu wszystkie dżinsy wyrzuciliśmy. <laughs>
<laughs> No to zakupy nowe <laughs> czekają. <laughs> Także plastiki również, tutaj bardzo mało jest plastiku, no to jest tak skonfigurowałeś to auto, że naprawdę wygląda nieziemsko. dziewięćdziesiąt procent to skóra, alcantara, natomiast jakieś wszystkie te plastiki to też zostało zabezpieczone powłoką.
Mhm, mhm.
Także Powłoka ma na celu, pamiętaj, mechanicznie niestety powłoką ceramiczną nie uchronimy od przetarcia tych progów i tutaj nie ma niestety jeszcze takiej skutecznej metody na to. Mam nadzieję, że za kilka lat się pojawi. Natomiast tu głównie chodzi o to, żeby ten plastik był czarny, był satynowy. Zauważ, często oddajemy gdzieś na myjnię, później tam panowie gdzieś czymś tłustym to po prostu zrobią.
Mhm, mhm.
To źle wygląda. Plastik nowy ma wyglądać satynowo, matowo i wtedy mamy to wnętrze po prostu cały czas jak w nowym aucie przez lata. Filip, chciałbym Ci teraz jeszcze pokazać jeden fajny gadżet, który zobrazuje, dlaczego podjąłeś dobrą decyzję o zabezpieczeniu tego auta bezbarwną folią ochronną.
No właśnie miałem pytać, bo póki co to jest, wiesz, tylko yy, na, dokładnie, na czuja.
Nie, nie widzisz tego jeszcze. <laughs> Okej, dobra, tu mamy, słuchaj, taką maskę testową, która nie jest zabezpieczona folią. I teraz zobrazuję Ci jazdę autostradową.
Po żwirze.
Okej, uwaga. Okej, aż dym nam poleciał.
No.
I teraz zobacz, jak się prezentuje maska niezabezpieczona folią.
A może ona cała tu była? Czy tu jest zabezpieczona?
Ona cała nie jest zabezpieczona i to są już po prostu widoczne odpryski.
No dramat. Pod palcem to...
Więc dokładnie, dokładnie. I teraz tak, wiadomo, po pierwszej trasie nie wyglądałaby tak twoja maska, ale przy tych stu tysiącach, przy tych lakierach, to właśnie tak twoja maska by wyglądała.
No niespecjalnie.
W tym momencie mamy to wszystko na folii. Jeżeli folia się zużyje, to pamiętaj, że w każdej chwili można ją odkleić. I to jest niesamowite właśnie w zabezpieczeniu bezbarwną folią ochronną.
W ogóle wiesz, co mnie przekonało? Jak Wojtka pokazywałeś, że on już przyjechał z jakimś, wiesz, nadrysowanym błotnikiem, ściągnęliście, zrobiliście to i pyk i nie ma tego, nie?
Tak, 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 tak. Dokładnie, dokładnie.
To u niego tak było?
To u niego tak było, dokładnie. Także on troszeczkę za późno, bo trzy cztery miesiące jeździł i to jest właśnie to, o czym rozmawialiśmy.
Okej.
Tak, ty wpakowałeś samochód od razu na lawetę, jest w idealnym stanie, jest w całości zabezpieczony. Filip, ogromnie cieszę się, że wybrałeś moje studio, że zabezpieczyliśmy auto twojej żony, co dowiedziałem się dopiero teraz. Powiedz moim widzom, czym się zajmujesz i co robisz na co dzień.
Jasne, w dużym skrócie tak pójdę od końca, czyli to, na czym się skupiamy w tym momencie najbardziej, to jest zakup i rewitalizacja budynków w całej Polsce, czyli szukamy takich brzydkich kaczątek, które mogą zyskać drugie życie. Najlepsze lokalizacje w dużych polskich miastach, Poznań, Warszawa, Łódź i wiele innych miast, także nad Morzem Władysławowo. Czyli kupujemy hurtowo mieszkania, które następnie albo sprzedajemy na rynku, czyli osobom, które chcą tam zamieszkać, albo inwestorom, którzy, którzy chcą sobie takie mieszkania kupić dla siebie, na wynajem na przykład, na wynajem krótkoterminowy, długoterminowy. Oczywiście można z nami współpracować pod kątem inwestycyjnym, jeżeli ktoś chce takie mieszkania kupować.
Okej.
Druga rzecz, prowadzę od pięciu lat już kanał na YouTubie, gdzie uczę i pomagam i też pokazuję, jak łatwiej działać na rynku nieruchomości, jeżeli ktoś chce zająć się tym tematem.
I w międzyczasie taka potrzeba wyniknęła, czyli szkolenia. Jeżeli ktoś chce działać na rynku nieruchomości już aktywnie, jako inwestor może przyjść do mnie, dowiedzieć się, jak to zrobić, tak w dużym skrócie.
Wiesz co, taki trochę detailing robisz, to co my, bo głównie zabezpieczamy nowe auta, ale też klienci do nas trafiają z używanymi. Po pierwsze, żeby podnieść cenę przy sprzedaży, lub odwrotna sytuacja, czyli kupują używane, no i chcą nacieszyć się jak najbardziej tym swoim nowym autem.
Mhm. Mhm.
Także podobna branża.
Dodatkowo jeszcze zabezpieczasz samochody, a ja zabezpieczam pieniądze inwestorów, żeby nie stracili, nie popełnili głupich błędów.
Dokładnie.
Taki był zamysł. Spodobały mi się te nieruchomości jeszcze wcześniej, już w sumie od piętnastu lat branża I T, w sumie to piętnaście lat powtarzam, tak czas leci, że już pewnie z siedemnaście lat się zrobiło, a ja wciąż żyję tym piętnaście.
Mhm. O kurczę. Aha.
Także to I T u mnie się rozpoczęło. Pierwsza miłość do samochodów wtedy to była, co miałem zrobić z pieniędzmi, zamiast nieruchomości to kupowałem samochody. I wtedy już miałem, pamiętam pierwszy samochód, który kupiliśmy, to był ze wspólnikiem Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, pomarańczowa skóra, czarna, czarna, czarny lakier.
Mhm. Mhm. Wow. Mhm.
I sprzedawaliśmy go po kilku latach i to był ten pierwszy moment, kiedy sobie pomyślałem, jakby to fajnie było, jakby ktoś to zabezpieczał. To ile to było?
Okej.
To było jakieś czternaście lat temu.
To raczej detailing jeszcze raczkował. Ja raczkował, więc...
I przyjechał potencjalny kupujący, spojrzał na ten przód, a on taki, wiesz, odbity od kamieni.
Mhm.
A ja nie jeździłem jakoś super dużo, to były przebiegi na zasadzie osiemdziesiąt tysięcy max.
Tak.
Tak. I nie powiedziałbym, że jeździłem po drodze szutrowej, tylko raczej autostradami, a i tak ten samochód tak wyglądał.
Mhm. Dokładnie.
No i zobacz, czternaście lat musiało minąć, żebym okleił, pierwszy, <laughs> pierwszy raz okleiłem, mimo że te problemy gdzieś występowały, bo tak naprawdę w każdym samochodzie w momencie sprzedaży, mimo że ja jestem, wiesz, długotrwałym użytkownikiem, Infiniti już prawie dziewięć lat mam, Bentleya teraz dwa lata, no i jak jeszcze testowaliśmy G przed tym, jak je kupiliśmy, no to wzięliśmy najpierw na wynajem taki na półtora miesiąca trzylatka, pojeździliśmy, czy ten sam model w macie i już był po prostu ten przód taki no naprawdę scharatany.
Tak. Mhm. Okej. Rozumiem.
Pojechaliśmy, jak nie było w ogóle do możliwości zamówienia w Mercedesie tych G-klas, A M G, pojechaliśmy, zastanawialiśmy się, czy kupić używkę.
Mhm.
W ogóle te z cenami tych samochodów to jakiś kosmos.
Okej. Tak, w tych czasach to prawda.
Super się cieszę, że udało się kupić z salonu, bo samochód dwuletni był wystawiany niewiele taniej niż teraz kupiliśmy katalogowo nowy samochód.
Mhm. Oczywiście. Dokładnie.
I to jeszcze dokładnie w takim konfigu, jak chcieliśmy, więc w ogóle to najlepsze.
Dokładnie. Okej.
I on też po dwóch latach już wyglądał naprawdę, wiesz, no to jest kiosk, który zbiera wszystko, co się da. I mówię, nie no, ten samochód nie może tak wyglądać po dwóch latach.
Czyli to jest pierwsze auto twoje ogólnie zabezpieczone, bo poprzednią nie zabezpieczałeś ceramiką, nie, nie zabezpieczałeś, nie wiem, może woskami, po prostu jeździłeś, użytkowałeś i tyle.
Absolutnie nie robiłem nic. Jedyne moje cokolwiek to znajomy mi założył niewidzialną wycieraczkę.
Mhm. <laughs> Okej.
To, było, to była jedyna rzecz i ja nawet myślałem, słuchaj, no bo prawda jest taka, jak masz swój biznes, zajmujesz się biznesem, ja nie mam czasu znać się na wszystkim.
Przednia szyba. Mhm. Tak.
A nie miałem znajomych, którzy mi mówili, wiesz co, okleiłem sobie, to zrobiłem, to zrobiłem. Dopiero był ten moment, kiedy obejrzałem odcinek z Wojtkiem Woźniczką, co mu robiliście B M W w macie, moja branża, nieruchomości.
Okej. Twoja branża. Mhm.
I pogadałem z nim, on w ogóle zachwycony na tym filmiku. I dopiero wtedy tak zrozumiałem, że to by się naprawdę mogło przydać.
I wiesz co, to jest tak, wiem o problemie, ten problem jaki jest, jakiś jest, ale nie jest tak duży, bo powiem ci też tak, psychologicznie jak to działa, ja super nie dbam o rzeczy, tak jakby one dla mnie mają pracować, ja mam takie praktyczne podejście.
Mhm. Tak. Mhm. Okej.
On ma pracować, umyję go od czasu do czasu, dobra, telefon też tak niby zabezpiecza, ale tak nie do końca, mogę zmienić na nowy model, ale później sobie pomyślałem tak, jeżeli mam mieć samochód, który, którym będę się cieszył o ten rok, dwa, trzy dłużej, bo będzie wyglądał perfekcyjnie, będzie łatwiej go utrzymać, a jak w razie czego nawet ta, ta folia się zmęczy, to przyjadę zrobić nową i przy pewnym koszcie samochodu, no bo jakbym miał okleić samochód, który jest wart sto i wydać dwadzieścia, no to to już jest duży koszt.
Mhm. Mhm. Dokładnie. To dokładnie. Mhm.
Wiesz, jak mogę, mówię tak, mogę mieć albo super wielkie felgi do tego samochodu za sto, albo oklejenie, no to to już jest coś albo coś, albo nic.
<laughs> Dokładnie. Tak. Dokładnie.
A przy takich kosztach samochodu, no to oklejenie, no to mnie kosztuje mniej niż ubezpieczenie roczne.
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
A frajda z tego, że masz świetnie zachowany samochód, myślę, że będzie więcej warta.
I ja zawsze klientom mówię, na pewno te pieniądze, które teraz przeznaczyłeś, odzyskujesz przy odsprzedaży. Są czasy, których chyba jeszcze nie mieliśmy. Klienci sprzedają auta, które mm, tak naprawdę użytkują dwa trzy lata w cenie, w której kupili lub nawet delikatnie z góreczką dzięki naszej pomocy. Także e, tu myślę, że świetna decyzja, ale bardzo fajna informacja, wiesz, bo ten film z Wojtkiem to jest pierwszy wywiad w ogóle z, z moim klientem. I okazuje się, że trafiłem do e, działu nieruchomości, do naprawdę fajnych ludzi, fajnych klientów. No mega mnie to e, cieszy. Myślę, że e, po wywiadzie z Tobą, po tak naprawdę udostępnieniu tego filmu jeszcze więcej ciekawych ludzi poznam.
Wiesz, co jest śmiesznego? Bo nawet nagrywałem ostatnio taki odcinek do siebie na kanał, bo tak, taką serię nieruchomościową i serię biznesową.
Okej.
I przeczytałem taką książkę Unreasonable Hospitality, czyli e, niewiarygodna gościnność. O gościu, który prowadzi najlepiej ocenioną restaurację w Nowym Jorku, no to naprawdę wysoki poziom i opisuje, że tak naprawdę jedzenie, no to jest już, jakby każdy ma zajebiste jedzenie.
Mhm. Okej. Tak.
Najwyżej wypikamy to. Pi, że każdy ma.
<laughs> Dokładnie.
Ale nie jakby te takie, wiesz, te super fine dining jest taki trochę sztywny. On chciał dać taki trochę luz, taką gościnę do tego, żebyś się czuł też mega fajnie.
Mhm.
I w tym odcinku opowiadałem właśnie i tak padło zupełnie, nie wiem, czy już wtedy my rozmawialiśmy, czy coś mi przeszło przez myśl.
Mhm.
Mówię, co ja bym zrobił, jakbym miał taki biznes detailingowy z oklejaniem, co ja bym zrobił, żeby klient był naprawdę zadowolony. I zacząłem sobie myśleć, jakby to wyglądało.
Okej.
I powiem Ci, że jakby nie zdradzając Ci tego, pewnie nie widziałeś tego odcinka, ale trochę tak to już wyglądało u Was, że fajny kontakt, że tak naprawdę kiedy ja Wam wysyłałem ten samochód?
Mhm.
Dzień przed Sylwestrem.
Tak.
Odebranie lawety o godzinie dwudziestej, menadżer przyjechał odebrać ten samochód.
Dokładnie. Gdzie ja już byłem na balu sylwestrowym, ty piszesz, że, że, że laweta jedzie, dokładnie. Mhm.
Dokładnie, więc ja nie chciałem nawet na kołach wysyłać tego samochodu, no bo wiesz, z Katowic do Warszawy mamy trzysta kilometrów, wolałem, żeby dojechał na lawecie, bo wiesz, jak to prawo Murphy'ego, jak miałoby się coś stać w tej trasie, to by się stało.
Tak, tak, tak. To w tym momencie akurat, dokładnie, tak, tak.
Dojeżdżamy, godzina dwudziesta, update samochodu, no ekspres tak naprawdę, ile to w tydzień czasu zrobiliście G, gdzie, tak jak mówię, no na drabinie to trzeba było robić.
Mhm. Tak, dokładnie. No naj, naj, słynnie to auto jest najtrudniejsze po prostu w branży. Mhm.
I muszę ci powiedzieć też taki efekt końcowy super, plus spotykamy się za miesiąc, żeby zrobić przegląd tego lakieru.
Tak.
Więc pod tym kątem ja naprawdę jestem taki, no, naprawdę jestem zadowolony.
Mhm.
I teraz niech jeszcze ten lakier, znaczy ta, ta lakier, powłoka służy, no i plus ten środek, też mieliśmy główną wątpliwość, tak jak wcześniej mówiłem, czy ten biały kolor, bo wcześniej miałem beże i, i nie, nie białego jeszcze nie miałem.
Okej.
I, chociaż nie, w G T R-ze miałem białe.
Mhm. O, to też ciekawa konfiguracja.
No już w ogóle zapomniałem, że...
A z zewnątrz jaki lakier?
Za... Biały jest białym.
Biały z białym.
To była akurat Ameryka, bo nie dało się. W Europie w ogóle nie było białych środków.
Mhm. Okej.
I wtedy pamiętam, że ktoś mówił, no bo ja, w, mój tata w Mondeo to ma taką białą skórę, że jak siada w dżinsach, to ma niebieską skórę.
Mhm.
A ja mówię, kurde, ja w G T R-ze nic nie zabezpieczałem. No chyba że poprzedni właściciel zabezpieczył, nie wiem.
Mhm. Mhm.
Siadam w tych dżinsach, nic się nie dzieje. Ja sobie przez życie, no później w Bentleyu, w Infiniti nie miałem tych problemów ze skórą, ale tu mówisz, że jednak te dżinsy mogą się pojawić.
Tak.
No i to, co ty też zaobserwowałeś i ja niestety też to zaobserwowałem, ale zauważyłem, że no jednak są pewne oszczędności czynione. No jest ta ekologia i ta skóra, i lakier mniej, mniej tego lakieru.
Oczywiście. Dokładnie. Tak. Mniej, dokładnie.
To wszystko jest takie mniej trwałe i w ogóle takie trochę absurdalne, że wiesz, teraz jest biznes, który robi to, jak ten samochód powinien oryginalnie przyjść, nie?
Dokładnie. Tak, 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 dokładnie. No ja nie ukrywam, że producenci aut pomogli nam w rozwoju, e, ponieważ jeszcze nie, dziewięć lat temu nie potrzebowałeś tego po prostu, żeby zadzwonić do pana Arka, do Ceramic Pro, żeby mu zabezpieczyć folią.
Mhm.
Nie było tak szybko, e, lakier tak szybko się nie niszczył.
Mhm.
Tych odprysków, e, wiesz, no jeździliśmy autostradami, naprawdę, jeżeli grubość była dwieście trzysta mikronów czasami, to naprawdę to się nie zużywało. A w tym momencie pierwsza trasa, pierwszy płacz i jeżeli klient nie pozna mnie wcześniej, gdzieś nie obejrzy filmu, e, nie wyłapie odpowiednio wcześniej, to tak naprawdę dzwoni kiedy? Przy pierwszym odprysku. I wtedy jest ten ból, wtedy jest ta potrzeba i zabezpieczamy, tak? Ale na szczęście, wiesz, ja już jestem dziesięć lat na rynku. To też jest, bazujemy głównie na poleceniach, czyli jeden zadowolony klient tak naprawdę wypowiada się o nas, no tak jak się wypowiada, chyba ty przez Wojtka Woźniczkę do mnie trafiłeś, więc, więc, więc wiesz, jak Wojtek był szczęśliwy odbierając tutaj to, To auto i na szczęście ta świadomość klientów z roku na rok jest coraz większa, czyli tak naprawdę konfiguruję auto, już sobie pomyślę, dobra, to ja sobie zrobię rezerwację na zabezpieczenie.
Mhm.
Także to wszystko jest z odpowiednim wyprzedzeniem, całe szczęście. I to mnie bardzo cieszy, bo tak naprawdę moim celem przez dziesięć lat prowadzenia studia była właśnie edukacja, edukacja, rozmowy z klientem, kontakt z klientem, nie jednorazowa wizyta, bo tak jak wiesz, my już mamy przegląd umówiony, my mamy już plany po prostu, Filip, ja Ci teraz nie daruję, jak nie będziesz dbał o to auto, tak?
Mhm, mhm.
Bo to jest też moja wizytówka. I to jest właśnie dla mnie bardzo ważne, że e, Ty się cieszysz, że masz zabezpieczone auto, a ja mam tak naprawdę reklamę na kołach w tym momencie, więc super.
Mhm. I pomyślałem sobie tak, podsumowując, postanowiłem jeszcze jedną rzecz, bo mówię tak, kupiłem sobie iPhone'a trzynaście Pro, zawsze zabezpieczałem jakimiś foliami, mówię, a trzynaście Pro to już na pewno jest fajny. I nie zabezpieczyłem go z przodu folią, wygląda dramatycznie i na szczęście zrobiłem to na telefonie, nie na samochodzie, bo, <laughs> bo pewnie bym żałował.
Mhm. Okej. Mhm. <laughs> Filip, a powiedz mi, poza motoryzacją, bo na pewno motoryzacja jest Twoją pasją, czym się jeszcze interesujesz?
Korzystaniem z życia, że tak powiem. Ja jestem z tych osób, które uwielbiały zawsze optymalizować.
Okej.
U mnie koszty były na pierwszym miejscu.
Mhm.
Wiesz, konfiguracja samochodu to były trzy lata, żeby zdecydować się go kupić.
Oho.
I jak już coś kupiłem, podjąłem decyzję, to z tym zostawałem.
Mhm.
Ale stwierdziłem, że wiesz, są dwa typy ludzi. Tak patrzę na siebie i na mojego brata. Mój brat korzystał zawsze na maksa, a ja zawsze wszystko oszczędzałem, bo jak ta bajka o trzech świnkach, ja byłem tych, tym, co budował w ogóle ten domek z cegieł, że on ma być wytrzymały na wszystkie możliwe wilki, wichury i, i tego typu rzeczy.
Okej. Okej. <laughs>
Ale w pewnym momencie zrozumiałem, że no ileż można przecież zbierać, zbieranie nic mi nie da. Dużo podróżowaliśmy, później wiesz, chyba te nieruchomości tak u mnie wzmożyły to, że zacząłem kupować, gromadzić więcej, więcej tego przychodu pasywnego i to było fajne, bo to trochę mnie tak łechtało tego, tego Filipa, który lubił sobie oszczędzać, ale w pewnym momencie stwierdziłem, że no ileż można, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
I zawsze taki samochód przeliczamy. Cztery kawalerki czy G sześć trzy.
<laughs> Okej.
Kolejna podróż czy kolejne transakcje na rynku. No bo jakby taka największa zmora, jeżeli oczywiście mamy zespół i on ten zespół to robi, ale zawsze jak jest szef w firmie, to jednak trochę więcej się robi.
Mhm.
Jeżeli moja podróż do Azji na miesiąc czasu oznaczała, że w firmie zarobiliśmy sto tysięcy mniej w tym miesiącu, co, co to oznacza?
Okej.
Że mój wyjazd do Azji nie kosztował tam pięćdziesiąt tysięcy, tylko sto pięćdziesiąt tysięcy.
Rozumiem.
Ale licząc to w ten sposób, moglibyśmy cały czas do końca życia siedzieć.
Tak. Dokładnie.
Największa pasja to podróże, ale ja przez te podróże i to trzymanie kasy wstrzymywałem samochody i dopiero teraz, tak wiesz, dwa lata temu Bentleya wziąłem, teraz wzięliśmy to G i mówię tak, jest to coś fajnego, można się tym radować, sprawia to radość, wiesz, zupełnie ten kolor jakby, też taki był trochę szalony pomysł, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Bo jak myślisz o G i zobaczyłem, co teraz przyszło w tej puli, co my zamawialiśmy, czarny mat, taki ciemny niebieski, czarny, Dubaj to biały i szary jakiś, no i mówię, ten to się wyróżnia, więc coś fajnego, takie co cieszy oko, raduje, więc tak podróże, samochody i ten biznes i to wszystko jakby praca z fajnymi ludźmi, fajne wywiady, fajne rozmowy, to jest taki, taki clue tego, co robię.
Mhm. Tak. Dokładnie. Super. Rewelacja. Ja powiem Ci tak, moją pasją jest motoryzacja.
I całe szczęście udało mi się tak w życiu, że moja praca równa się pasja. Natomiast też od dłuższego czasu też zacząłem się interesować nieruchomościami i gdzieś właśnie też inwestycje w nieruchomości.
Mhm.
Także tutaj widzę, że mamy podobne tak naprawdę e, drogi, więc, więc super. Na pewno ja będę mógł się jeszcze od Ciebie z kanałów wiele nauczyć filmów i, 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 i to mnie bardzo cieszy. Cieszy mnie to, że mogę poznać też takich ludzi, bo zauważ, że tak naprawdę to są różni klienci, różne branże i tak naprawdę e, ciekawy samochód, no i zwykle ciekawy człowiek, także to jest rewelacyjne po prostu połączenie. E, a propos jeszcze Twojego G sześćdziesiąt trzy i faktycznie kolorów, o których mówiłeś, ostatnio w salonie Mercedesa widziałem zieleń, e, naprawdę wyjątkową zieleń i po prostu e, bardzo mnie to zdziwiło, mówię, jaka odwaga. To, to, to nie była typowa zieleń butelkowa, tylko taka zieleń tego Hulka tak zwanego, prawda?
Mhm.
Więc, więc też oryginalny, oryginalny kolor. Ale zwykle G sześćdziesiąt trzy równa się takie stonowane czarne, białe, szare, więc tutaj petarda.
Ma cieszyć w garażu.
Dokładnie. Filip, a powiedz mi, jakie są Twoje biznesowe plany na najbliższe lata?
Dziwnie to zabrzmi, ale analizowałem ostro, co tak naprawdę zawsze było takim numerem jeden u mnie i zrozumiałem, że zawsze to było dać więcej klientowi niż oczekuje ode mnie i dać taką wartość plus inspirację do tego, co robię. Wciąż szukam jakichś takich pomysłów, co jeszcze mogę zrobić. Na ten moment skupiam się, żeby ułatwić tą drogę nieruchomościową osobom, które chcą poinwestować pieniądze w nieruchomości, zrobić to łatwiej i od wiedzy, przez gotowe produkty, gotowe mieszkania, więc na razie na tym się skupiam, ale wiem, że coś jeszcze na mnie czeka w takim dłuższym perspektywie.
Okay.
Nie wiem jeszcze, co to będzie, ale na pewno będzie związane to z dawaniem radości innym osobom.
Super. Filip, dziękuję Ci bardzo za odwiedzenie mojego studia, za to wyjątkowe auto, które mieliśmy przyjemność się zajmować i do zobaczenia przy następnych wizytach.
Jak wytrwaliście do końca, dzięki, do zobaczenia, cześć.
Pozdrawiam.